Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na aktualizację analizy pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, 22 czerwca 2022 roku. Analizę przeprowadzamy tradycyjnie na interwale dziennym za pomocą klasycznej analizy technicznej, poziomów Fibonacciego oraz teorii fal Elliotta. Na dzień dzisiejszy sytuacja Bitcoina niewiele się tak naprawdę zmieniła, chociażby dlatego, że na rynku tym obserwujemy brak zainteresowania strony popytowej, póki co oczywiście, do wypychania ceny jeszcze wyżej, powyżej poziomów, istotnych poziomów technicznych. Szczególnie mam tutaj na myśli poziomy oporu technicznego. Jak widać na wykresie, pozwólcie, że tylko zbliżę jeszcze bardziej, jakiś większy zoom. Mamy tutaj oczywiście zakończenie fali piątej, potencjalne zakończenie fali piątej, zakończenie jednocześnie fali C. Mamy tutaj taką formację świecową potwierdzającą nasze przypuszczenia, że fala piąta mogła się zakończyć. Jest to formacja objęcia hossy. Mamy tutaj zieloną dużą świeczkę, no ale niestety dwa dni potem zrobiliśmy taką świecę, jak widzicie, taki pin bar, który no niespecjalnie tutaj by nam wspomagał w naszym scenariuszu świadczącym o tym, że dołek już jest wykonany na Bitcoinie na poziomie 79 350 zł. Widać, że po raz kolejny wyjście powyżej poziomu 96 tysięcy złotych nie jest specjalnie możliwe. Na tych dwóch świeczkach widać to dosyć, dosyć jasno. Mieliśmy dwie okazje do tego, żeby ten poziom przetestować, żeby go naruszyć. Niestety, ale jak do tej pory aktywność strony podażowej była znacznie silniejsza niż strony popytowej i cena została zepchnięta znacznie niżej. Zamknęła się ta świeczka na poziomie 91 378. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny dzień handlowy. Mamy póki co zieloną, przepraszam, czerwoną świeczkę spadkową. Być może ona się zmieni w świeczkę zieloną. Wiadomo, że dzień się jeszcze nie skończył, jeszcze dużo się może wydarzyć, ale już widzimy, że tutaj ta presja ze strony sprzedających jest bardzo duża. Nie mieliśmy okazji nawet przetestować poziomu 50 punktów na RSI 14-dniowym. Lekkie odbicie wzrostowe z takich poziomów ekstremalnie, ekstremalnie wyprzedanych. Mamy tutaj 19 punktów, znacznie poniżej poziomu oczywiście ekstremalnego wyprzedania rynkowego. Delikatne wyjście, jakiś moment tutaj się pojawiło wzrostowe na tej formacji świecowej, ale jak widzicie tutaj niespecjalnie Ono jest kontynuowane, te momentum wzrostowe, jednak ta podaż cały czas, niedźwiedzie cały czas kontrolują tutaj cenę, kontrolują tutaj rynek i od wielu, wielu, wielu dni nie pozwolili tej cenie wyjść powyżej poziom neutralny, powyżej poziom 50. Zobaczcie, że ostatnim razem, kiedy cena była powyżej poziomu 50 punktów na RSI, to było wybicie, to było tu, ostatnie wybicie było 27 lutego 2022 roku. Mniej więcej w tym dniu ostatnim razem wybiliśmy się powyżej poziomu 50. Nowy tutaj ewentualnie szczyt był zrobiony. Spadliśmy poniżej poziomu 50 na dobre już 6 kwietnia i od tamtej pory cały czas poniżej, poniżej, poniżej poziomu 50, czyli bardzo ładnie tutaj nam się ten wskaźnik zachowuje. Wiemy, kiedy ten negatywny momentum jest utrzymywany, kiedy ten negatywny sentyment na rynkach się utrzymuje, kiedy niedźwiedzie są po prostu tą stroną rynku, która jest bardziej zaangażowana, aktywna bardziej i kontroluje cenę w szerszym wymiarze. Póki co obecna sytuacja na rynku kryptowalut również nam pokazuje, że mimo starań, mimo odbić, jakichś prób odbicia, nie ma tutaj jak na razie takiego zdrowego, silnego odbicia wzrostowego, jakiegoś takiego konstruktywnej, po prostu konstruktywnego odbicia, żeby kontynuować trend główny, żeby kontynuować trend wzrostowy. Były jakieś próby, ale one, jak to się mówi, spaliły na panewce. Niedźwiedzie nie pozwalają się bykom po prostu rozpędzić. Nie ma tutaj dynamicznych, agresywnych wzrostów, a takie powinny się pojawić, jeżeli tu jest dołek fali piątej. Jeżeli nie, to w najbliższym czasie zobaczymy znowu test tego dołka 79 350. No i być może mój poziom 64-65 tysięcy, ten postulowany poziom równości długości fal A do fali C ze szczytu fali B mierzonej oczywiście, będzie osiągnięty, co by oznaczało, że mamy tutaj bardzo duże wydłużenie fali piątej spadkowej. Żeby nasz oczywiście scenariusz wzrostowy się potwierdził, scenariusz wzrostowy, który mówi o tym, że ABC korekta się zakończyła, czekamy na dynamiczne wzrosty. Musimy wybijać po kolei wszystkie poziomy oporu technicznego, a najbardziej istotny opór techniczny jest to dołek byłej fali A na 133 250, zaznaczony przeze mnie tą tutaj, jak widzicie, niebieską strzałką. Na niebiesko jest zaznaczony. Bez naruszenia wyraźnego tego poziomu nie możemy mówić, że Bitcoin powrócił z technicznego punktu widzenia do trendu wzrostowego. Mogą być odbicia, mogą być pullbacki do góry, może być jakiś short squeeze, ok, w porządku, ale my musimy konkretny poziom naruszyć, żeby zgodnie z z podejściem falowym oraz z klasyczną analizą techniczną mówić o tym, że ok, jest szansa na to, że będzie długoterminowo Bitcoin znajdował się znowu w trendzie wzrostowym. Póki co czekamy na rozegranie tutaj tych dołków, zobaczymy, co zrobią byki, co zrobią oczywiście niedźwiedzie. No, jak widzicie, one są bardziej aktywne, byki cały czas w defensywie, niestety byki cały czas w defensywie. Mimo tego, że potencjalnie mogliśmy zakończyć falę piątą, nie ma tu agresywności, nie ma dynamiki, nie ma tych impulsywnych ruchów wzrostowych. Gdzie są byki na Bitcoinie? Gdzie się podziały nasze rogate stworzonka, nasi rogaci przyjaciele? Niestety no, tutaj na interwale dziennym niespecjalnie ich aktywność jest zauważalna. Znacznie bardziej tutaj niedźwiedzie dokonują znacznie większego zniszczenia, że tak powiem, machając swoimi łapami i zbijając cenę niżej mimo prób odbicia. No i cóż, na ten tydzień wygląda na to, że aktualizacja analizy no, wskazuje jednoznacznie na to, że raczej będziemy zmierzać ku poprawie tutaj tych dołków, ku poziomowi 79 350 niż w kierunku 116 tysięcy, gdyż strona po prostu popytowa niespecjalnie tutaj nam się udziela na rynku. No, jak to rozegra rynek, o tym niebawem się wszyscy przekonamy. W piątek analiza weekendowa, przed weekendem wiadomo, tutaj różne rzeczy na weekend się dzieją na Bitcoinie i na rynkach kryptowalut, dlatego warto będzie na nią spojrzeć, warto będzie się z nią zaznajomić. Póki co życzę Wam dobrego tygodnia handlowego. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. No i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.